W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Siostry i bracia, ostatnie dni, w których sprawujemy liturgię, kierują nasze myśli w stronę świętej Edyty Stein, bo przeżywamy zarówno rocznicę jej urodzin, jak i tradycyjny miesięczny dzień jej wspomnienia, który przypadał wczoraj, jak również to, że w naszej parafii ma miejsce wystawa związana z Edytą Stein. Wszystko to sprawia, że te dni może jakoś szczególniej niż normalnie nakierowują nasze serca na tą wielką świętą, na naszą orędowniczkę i prośmy przez jej wstawiennictwo o wszelkie potrzebne dla nas łaski, by tak jak ona, która jest dla nas znakiem wytrwałej wiary, byśmy tak samo jak ona byli znakami Chrystusa, znakami wiary, współczesnymi Jonaszami dla innych ludzi. Tę Najświętszą ofiarę w koncelebrze sprawujemy w następujących intencjach. Ksiądz Marian modli się o, za świętej pamięci księdza Franciszka Szaniawskiego, dar nieba dla niego. Ksiądz proboszcz modli się o dar głębokiej wiary, opieki Bożej na każdy dzień dla Piotra z żoną i ich dzieci. Ksiądz Mirosław poleca zmarłego Tadeusza Mazurę we mszy świętej gregoriańskiej. Ksiądz Ryszard modli się za zmarłą Genowefę w szóstą rocznicę śmierci. Ja polecam zmarłego Przemysława Pięcińskiego w pierwszą rocznicę śmierci. I także nasze myśli dzisiaj jednoczą się z jednym z wolontariuszy związanych z rokiem Edyty Stein, panem Grzegorzem, który też ze swoją rodziną uczestniczy w tej liturgii i oni w swoich sercach szczególnie modlą się za zmarłego ojca Franciszka Chojnackiego z okazji rocznicy zarówno jego urodzin, jak i imienin też proszą o dar nieba dla niego. Stańmy w prawdzie przed Panem i prośmy o przebaczenie naszych grzechów. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, niech nas doprowadzi do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Prosimy Cię, Boże, niech Twoja łaska zawsze Nas uprzedza i stale nam towarzyszy, pobudzając naszą gorliwość do pełnienia dobrych uczynków. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, napisane jest, że Abraham miał dwóch synów, jednego z niewolnicy, a drugiego z wolnej. Lecz on z niewolnicy urodził się tylko według ciała, ten zaś z wolnej na skutek obietnicy. Wydarzenia te mają jeszcze sens alegoryczny. Niewiasty te wyobrażają dwa przymierza. Jedno zawarte pod górą Synaj rodzi ku niewoli, a wyobraża je Hagar. Natomiast Górny Jeruzalem cieszy się wolnością. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych, lecz słuchajcie głosu Pańskiego.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: to plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Oto słowo Pańskie. Znamiennym jest, że słowo, które nam jest dzisiaj dane w liturgii, już w pierwszym swoim zdaniu wymawia imię Abraham. Abraham, ojciec nas wszystkich w wierze. Abraham, ojciec Edyty. Abraham, ojciec każdej i każdego z nas. Ten, który jest u samego początku wielkiej przygody ludzkości z wiarą w Boga jedynego.
Córka Abrahama, Edyta, która została odnaleziona przez Pana w ciemności, w ciemności tego świata, może w ciemności jej życia, na pewno w ciemności przemocy, wojny, nienawiści, podniesiona wysoko w szczerym zdumieniu, kiedy Pan spojrzał na swoją córkę i tak jak Abraham, zawiedziona ku wieczności przez samego Boga. Jest dla nas znakiem. Takim znakiem, jakim znakiem był Jonasz dla mieszkańców Niniwy. Nieraz pytamy o znaki. Czy Pan daje znaki? Chcielibyśmy je zobaczyć, chcielibyśmy je dostrzec, chcielibyśmy jakichś jednoznacznych śladów Jego działania, Jego obecności. I Pan daje znaki. Znaki w postaci wydarzeń, ale przede wszystkim znaki w postaci ludzi, osób. I jednym z takich znaków danych nam w ciemnościach, który dziś w ciemności wojny, w ciemności nienawiści, w ciemności podziałów tym bardziej dla nas jaśnieje, jest właśnie znak Edyty Stein, Teresy Benedykty od Krzyża, a dla nas Jonasza. I tak jak Jonasz we wnętrznościach ryby, w ciemnościach, kiedy uciekał przed Bogiem i tam Boga ostatecznie odnalazł. Tak samo Edyta, kiedy zagłębiała się w ciemności swojej duszy, w ciemności swoich wahań, kiedy wchodziła w swoją wewnętrzną, ciemną komnatę własnego serca, tam doświadczyła jasności pośród ciemności, jasności w postaci daru wiary. I ta córka Abrahama ten dar wiary w sobie odnalazła, dar wiary w Boga. I zobaczcie, jak wielkie dzieła uczynił w jej życiu Bóg, że nie tylko doświadczyła daru wiary, ale nie zachowując go dla siebie, dzieliła się tym darem wiary również z innymi, aż do dramatycznego końca swojego życia. I była Jonaszem, który szedł przez Niniwę, przez Niniwę czasów przedwojennych, przez Niniwę rodzącego się nazizmu, przez Niniwę obozu i idzie również dzisiaj przez Niniwę naszych czasów. I wyzwaniem dla nas jest to, czy tego Jonasza, któremu na imię Edyta, zechcemy posłuchać. Czy zechcemy dostrzec ten znak, który nam jest dany.
Dlaczego była do tego zdolna? Bo to, czego dokonała, przerastało przecież ludzkie możliwości. Jak to się stało, że pokonała tak wielką drogę? Jak to się stało, że podjęła tak wielki krzyż? Jak doszło do tego, że wypełniła aż do końca zadanie, które zostało przed nią postawione? Nie byłoby tego, gdyby nie została zraniona ogniem miłości, miłości objawiającej się na krzyżu, miłości Chrystusa. I krew Chrystusa, która ją obmyła, ta krew Chrystusa, która ją zbawiła, ona była dla niej życiodajną siłą. Zobaczcie, jaki to jest paradoks krwi Chrystusa. Normalnie krew kojarzy nam się ze śmiercią, z cierpieniem, z odchodzeniem, a tymczasem krew Chrystusa, pełna żaru życia, stała się życiodajnym źródłem, stała się miejscem, gdzie mogło się wypełnić wielkie pragnienie, które było obecne w życiu Edyty. Pragnienie odnalezienia prawdy i pragnienie bycia wolną. I my dzisiaj, Niniwici naszych czasów, Niniwici dwudziestego pierwszego wieku, jesteśmy wezwani do tego, żebyśmy zobaczyli w Edycie tą, która w Chrystusie odnalazła siłę do świadczenia o prawdzie. My prawdy się lękamy. Może właśnie dlatego, że boimy się tej życiodajnej krwi Chrystusa. Może dlatego, że chcemy stać z daleka od krzyża. Może dlatego, że chcemy być względem Chrystusa jedynie widzami. Może chcemy być tylko obserwatorami misterium Jego cierpienia, męki, śmierci, zmartwychwstania. Może chcemy być tylko widzami misterium Eucharystii, w której dokonuje się uobecnienie tej właśnie ofiary. I może to, że chcemy stać z daleka, to właśnie sprawia, że nie ma w nas siły i odwagi do tego, by bronić prawdy. A jeżeli stoimy z daleka, jeżeli nie reagujemy, jeżeli nie idziemy z objawieniem prawdy do innych ludzi, stajemy się współwinni temu, że prawda ginie, zakrzyczana w zgiełku tych, którzy uzurpują sobie dzisiaj prawo do tego, by stanowić o tym, czym jest prawda. I prawda staje się niewolnicą. Prawdę próbuje się zamknąć, prawdę próbuje się uciszyć. Prawda staje się wielkim wyrzutem sumienia, którego nie chcemy dzisiaj widzieć. Prawda o człowieku, prawda o Bogu, prawda o świecie, w którym żyjemy.
Walczmy o to, by prawda zwyciężała. Walczmy o to, by była w nas wolność, nawet wtedy, jeżeli nasze ręce będą związane. Bo prawda i wolność to są te wartości, które nas, córki i synów Abrahama, są w stanie doprowadzić do spotkania z Bogiem i są w stanie doprowadzić do wieczności. Amen. A teraz przed oblicze Najwyższego skierujmy nasze prośby. Módlmy się za pasterzy Kościoła, by dawali czytelne świadectwo swojego życia wiarą. Ciebie prosimy. Módlmy się o pokój, szczególnie za naszą wschodnią granicą, ale też o pokój w sercach ludzi. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich, którzy zmagają się z ciemnością wątpliwości, niewiary, którzy są daleko od Boga, aby dotknął ich serc, by w zdroju miłosierdzia uleczył ich rany i grzechy. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich czcicieli Teresy Benedykty od Krzyża, za członków Towarzystwa jej imienia, za tych, którzy angażują się w to, by pamięć o niej i świadectwo jej życia i wiary było widoczne w dzisiejszym świecie, o potrzebne dla nich łaski. Ciebie prosimy. Módlmy się o dar głębokiej wiary, opieki Bożej na każdy dzień dla Piotra z żoną i ich dzieci. Ciebie prosimy. Prośmy za tych, których już nie ma wśród nas, za tych, którzy giną na wojnie, w wyniku aktów terroru. Prośmy za Przemysława, za Genowefę, za Tadeusza, za Franciszka Chojnackiego, o dar nieba dla nich. Ciebie prosimy. I módlmy się za nas samych, abyśmy chcieli odczytywać znaki czasu, abyśmy walczyli o prawdę, wolność i wiarę. Ciebie prosimy. Panie, prosimy, spełnij nasze prośby, jeśli są zgodne z Twoją świętą wolą, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Wszystko Tobie oddać pragnę.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Józefem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o polecanej w tej mszy świętej, o świętej pamięci Przemysławie, Genowefie, Tadeuszu, księdzu Franciszku i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętą Teresą Benediktą od Krzyża Edytą Stein i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę Twojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Tak jak już to było sygnalizowane, już za chwilę o godzinie dziewiętnastej tutaj w naszym kościele odbędzie się wernisaż wystawy fotografii Kamili Kansu, której twórczość znamy jako Laurę Makabresku, inspirowany duchowością Edyty Stein, świętej Teresy Benedykty od Krzyża. Ta wystawa zatytułowana jest Ciemno płonie. Spotkaniu towarzyszyć będzie występ duetu smyczkowego Kulisiewicz Duo oraz recytacja tekstów Edyty Stein w interpretacji Agnieszki Paluch. Zapraszamy, kto może, żeby zostać, uczestniczyć w tym wydarzeniu już za kilkanaście minut. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Staw na Polski Tyś Królową Maryjo.